Jestem Krystyna, sparaliżowana, a moja mama jest dyrektorką generalną. W moje 25. urodziny bogaci goście szeptali: jestem towarem uszkodzonym, który nigdy nie znajdzie miłości. Wtedy tajemniczy miliarder wstał, uklęknął przede mną przed wszystkimi i poprosił mnie o rękę. Nikt tego nie widział nadchodzącym. Cześć wszystkim, jestem Krystyna i zaraz opowiem wam najbardziej niewiarygodną historię mojego życia. Mam 25 lat i jestem sparaliżowana od pasa w dół od 16 roku życia. Podczas moich ostatnich urodzin myślałam, że w końcu poczuję się normalnie, otoczona odnoszącymi sukcesy ludźmi na eleganckiej imprezie. Zamiast tego usłyszałam, jak szeptali za moimi plecami najokrutniejsze rzeczy. Ale potem nieznajomy zrobił coś, co zszokowało wszystkich w tym pokoju, włącznie ze mną. Zanim przejdę do tej szalonej historii, proszę kliknijcie przycisk subskrypcji kanału Szept Cieni i włączcie dzwonek powiadomień, ponieważ to staje się absolutnie niewiarygodne i nie będziecie chcieli przegapić tego, co się dzieje, gdy prawdziwa dobroć spotyka czystą okrucieństwo twarzą w twarz. Zacznę od początku. 9 lat temu, kiedy miałam zaledwie 16 lat, mój cały świat zmienił się w jednej chwili. Pijany kierowca przejechał na czerwonym świetle i uderzył w nasz samochód, gdy mama i ja wracałyśmy z ceremonii przyznania nagród mojej szkoły. Właśnie otrzymałam nagrodę za osiągnięcia w nauce i byłyśmy takie szczęśliwe, rozmawiając o planach dotyczących studiów i mojej przyszłości. W jednym strasznym momencie wszystko się zmieniło. Wypadek pozostawił mnie sparaliżowaną od pasa w dół. I nagle dziewczyna, która marzyła o zostaniu lekarką, musiała całkowicie na nowo wyobrazić sobie całe swoje życie. Moja mama, Zofia, jest szczerze mówiąc najsilniejszą kobietą, jaką znam. Po moim wypadku rzuciła się w budowanie swojej firmy technologicznej z determinacją, jakiej nigdy wcześniej u niej nie widziałam. Powiedziała mi później, że obserwowanie, jak walczę przez miesiące fizjoterapii i uczę się poruszać po świecie na wózku inwalidzkim, zainspirowało ją do tego, aby nigdy się nie poddawać. Jej firma rozrosła się z małego startupu do głównego gracza w branży i została dyrektorką generalną tego, co jest teraz biznesem wartym miliony złotych. Zawsze mówi, że zbudowała to imperium dla mnie, aby upewnić się, że nigdy nie będę musiała martwić się o rachunki medyczne czy opiekę, ale szczerze mówiąc, myślę, że zbudowała je, ponieważ jest po prostu niesamowicie błyskotliwa i zdeterminowana. Z biegiem lat ja też znalazłam swoją własną ścieżkę. Chociaż nie mogłam kontynuować medycyny w sposób, w jaki pierwotnie planowałam, odkryłam, że mam prawdziwy talent do liczb i strategii biznesowej. Zaczęłam pomagać mamie w analizie finansowej i badaniach rynku z domu. I w końcu stałam się integralną częścią sukcesu firmy.
Zaczęłam też prowadzić bloga o życiu z niepełnosprawnością, dzieląc się wskazówkami dla innych osób na wózkach inwalidzkich i opowiadając się za dostępnością w przestrzeniach publicznych. To nie było życie, które wyobrażałam sobie w wieku 16 lat, ale było dobre życie, znaczące. Ale jeśli mam być całkowicie szczera, zawsze była we mnie ta część, która czuła, że żyje na uboczu. Obserwowałam inne dziewczyny w moim wieku, jak chodzą na imprezy, umawiają się, wychodzą za mąż i nie mogłam przestać się zastanawiać, czy ktokolwiek kiedykolwiek zobaczy poza moim wózkiem inwalidzkim osobę, którą naprawdę jestem w środku. Mama ciągle próbowała mnie uspokajać, ale wiesz, jak to jest, gdy jesteś inna, zaczynasz wierzyć, że może naprawdę jesteś mniej warta niż wszyscy inni. Dlatego, gdy zbliżały się moje 25. urodziny, poprosiłam mamę o coś, o co nigdy wcześniej nie prosiłam. Chciałam prawdziwej imprezy, nie tylko ciasta z rodziną, ale rzeczywistej, eleganckiej celebracji z wyrafinowanymi ludźmi. Chciałam poczuć choć na jedną noc, że należę do świata odnoszących sukcesy, dokonujących rzeczy dorosłych. Chciałam nosić piękną sukienkę, mieć profesjonalnie zrobione włosy i poczuć się raz w życiu olśniewająco. Mama była najpierw niezdecydowana. Zawsze była wobec mnie opiekuńcza, szczególnie wokół jej współpracowników biznesowych. Wiedziała, jak niektórzy ludzie mogą się zachowywać wobec niepełnosprawności, nawet odnosząc sukcesy, wykształceni ludzie, którzy powinni wiedzieć lepiej. Ale kiedy zobaczyła, jak bardzo to dla mnie znaczy, zgodziła się. Wynajęła wielką salę balową w hotelu Bristol w centrum Warszawy, tym samym miejscu, gdzie jej firma organizowała coroczne gale. Wynajęła firmy cateringowe, żywy zespół, a nawet sprowadziła florystę, aby stworzyć wspaniałe srebrno-złote aranżacje w całej przestrzeni. Lista gości była dokładnie taka, na jaką liczyłam. Partnerzy biznesowi mamy, odnoszący sukcesy przedsiębiorcy, inwestorzy i inne wpływowe osoby z jej sieci zawodowej. To byli ludzie, o których słyszałam przez lata, ale nigdy naprawdę nie spotkałam. Byłam tak podekscytowana, że w końcu stanę się częścią tego świata, że będę miała prawdziwe rozmowy z dokonującymi rzeczy ludźmi, którzy mogliby zobaczyć mnie jako równą sobie, a nie tylko niepełnosprawną córkę Zofii. Spędziłam tygodnie przygotowując się do tej imprezy. Znalazłam idealną sukienkę, przepływającą białą suknię, która wyglądała elegancko nawet kiedy siedziałam na wózku inwalidzkim. Umówiłam się na wizyty w najlepszym salonie w mieście, profesjonalnie układając włosy w miękkie loki i malując się profesjonalnie. Kiedy spojrzałam w lustro tego wieczoru, ledwo się rozpoznałam. Po raz pierwszy od lat naprawdę czułam się piękna. Sala balowa wyglądała jak coś z bajki, kiedy przyjechałam. Kryształowe żyrandole rzucały ciepłe światło na wszystko, a jazzowe trio na żywo tworzyło idealną, wyrafinowaną atmosferę. Goście już rozmawiali, trzymając kieliszki szampana i angażując się w ożywione rozmowy o transakcjach biznesowych i trendach rynkowych.
Poczułam dreszczyk ekscytacji, gdy wjechałam do pokoju w mojej pięknej sukience, w końcu gotowa, aby stać się częścią tego świata, który podziwiałam z daleka tak długo. Na początku wszystko wydawało się idealne. Ludzie podchodzili do mnie z ciepłymi uśmiechami, komplementując miejsce i imprezę. Kilku długoletnich partnerów biznesowych mamy powitało mnie uprzejmie, pytając o moją pracę z firmą i bloga o rzecznictwie. Czułam się pewnie i elokwentnie, gdy omawiałam analizę rynku i dzieliłam się historiami o moim pisaniu. Przez pierwszą godzinę naprawdę wierzyłam, że to będzie ten magiczny wieczór, o którym marzyłam. Ale potem zaczęłam zauważać rzeczy. Małe rzeczy na początku. Sposób, w jaki rozmowy przerywały się, gdy podjeżdżałam do grupy. Jak oczy ludzi rzucały się na mój wózek inwalidzki, zanim spotkały mój wzrok. Nieco niezręczne uśmiechy, które nie docierały do ich oczu. Mówiłam sobie, że jestem paranoiczna, że po prostu się denerwuję i zbyt wiele wczytuję w normalną towarzyską niezręczność. Pierwsze prawdziwe pęknięcie w mojej fantazji nastąpiło, gdy podsłuchałam dwie kobiety rozmawiające przy stole z szampanem. Podjechałam, aby wziąć drinka i usłyszałam koniec ich rozmowy. Jedna z nich mówiła coś o takiej tragedii i biednej Zofii, radzeniu sobie z tym wszystkim. Kiedy zauważyły, że się zbliżam, szybko zmieniły temat i dały mi te jasne, fałszywe uśmiechy, które zaczynałam rozpoznawać. Moja pewność siebie zaczęła słabnąć, ale przeforsowałam, zdeterminowana, aby nie pozwolić moim niepewności zrujnować tej wyjątkowej nocy. Krążyłam po pokoju, próbując angażować się w rozmowy o trendach w branży i możliwościach biznesowych. Niektórzy ludzie byli naprawdę zainteresowani i pełni szacunku, ale inni zdawali się mnie tolerować, mówiąc tym nieco protekcjonalnym tonem, którego ludzie czasami używają wobec dzieci lub najwyraźniej niepełnosprawnych dorosłych. Prawdziwy punkt zwrotny nastąpił około 2 godzin po rozpoczęciu imprezy. Ustawiłam się w pobliżu grupy najbardziej odnoszących sukcesy partnerów biznesowych mamy, ludzi, którzy posiadali duże firmy i mieli znaczący wpływ w branży. Miałam nadzieję dołączyć do ich rozmowy o wschodzących rynkach, ale zamiast tego podsłuchałam coś zupełnie innego. To naprawdę taka szkoda, mówił jeden z mężczyzn, spoglądając w moją stronę. Zofia zbudowała niesamowitą firmę, ale musisz się zastanawiać, ile jej sukcesu pochodzi z ludzi czujących się źle z powodu jej sytuacji. Kobieta w drogiej czerwonej sukience kiwnęła głową ze zrozumieniem. Mam na myśli, kto by nie chciał rzucić biznesu komuś radzącemu sobie z takim ciężarem. To jak wbudowany marketing współczucia. Poczułam, jak mój żołądek opada, ale nie mogłam się ruszyć. To było jak oglądanie wypadku samochodowego.
Okropne, ale niemożliwe do oderwania wzroku. Inny mężczyzna dołączył, obniżając głos, ale nie całkiem wystarczająco. Nie zrozum mnie źle, dziewczyna wydaje się miła, ale wyobrażasz to sobie? 25 lat i nigdy nie będzie miała normalnego życia. Żadnych randek, żadnego małżeństwa, żadnych dzieci. To tragiczne, naprawdę. Kobieta w czerwieni wypuściła mały śmiech, który zamroził moją krew. Przynajmniej nigdy nie będzie musiała martwić się planowaniem ślubu, ani żadnym z tego stresu. Małe łaski, przypuszczam. Grupa zachichotała na to i poczułam, jak coś pęka w mojej klatce piersiowej. To byli, odnosząc sukcesy, wykształceni ludzie, ludzie, których podziwiałam i chciałam zaimponować. A oni mówili o mnie jak o jakimś żałosnym stworzeniu, a nie jak o człowieku z uczuciami, marzeniami i pragnieniami jak każdy inny. Ale stało się gorzej. Gdy wieczór postępował i szampan płynął swobodniej, ich komentarze stały się śmielsze i okrutniejsze. Słyszałam, jak ktoś nazywa mnie towarem uszkodzonym, kiedy myśleli, że jestem poza zasięgiem słuchu. Inna osoba zastanawiała się głośno, dlaczego mama w ogóle zadaje sobie trud organizowania tak drogiej imprezy dla kogoś, kto i tak nigdy wiele nie wniesie do społeczeństwa. Najgorszy moment nastąpił, gdy biznesmen, z którym faktycznie miałam przyjemną rozmowę wcześniej, dołączył do okrutnego komentarza. Słuchajcie, podziwiam oddanie Zofii, powiedział, ale bądźmy realistami. Kto kiedykolwiek chciałby wziąć na siebie tego rodzaju odpowiedzialność? Dziewczyna będzie zależna od innych przez całe życie. Niesprawiedliwe jest oczekiwanie, że jakiś mężczyzna się na to zgodzi. Chciałam krzyczeć. Chciałam podjechać tam i powiedzieć im dokładnie, co myślę o ich ignoranckich, bezdusznych opiniach. Chciałam wymienić moje osiągnięcia, mój wkład w firmę mamy, tysiące ludzi, którzy czytają mojego bloga i znajdują nadzieję w moich słowach. Ale czułam się zamrożona, uwięziona na moim wózku inwalidzkim na więcej sposobów niż jeden, otoczona ludźmi, którzy widzieli mnie jako nic więcej niż tragiczny ciężar. Wtedy go zauważyłam. Był mężczyzna siedzący spokojnie przy stoliku w rogu i obserwował całą wymianę z tym, co wyglądało na rosnącą złość. Nie widziałam go wcześniej i byłam całkiem pewna, że mama nie wspominała o zaproszeniu nikogo, kogo nie znałam. Miał prawdopodobnie około 30 kilku lat, dobrze ubrany w drogi garnitur, z życzliwymi oczami i aurą cichej pewności siebie. Podczas gdy wszyscy inni byli socjalizujący i networkujący, on obserwował i z wyrazu jego twarzy usłyszał każde okrutne słowo.
Gdy grupa partnerów biznesowych kontynuowała swój bezduszny komentarz, ten tajemniczy mężczyzna wstał. Był wysoki, prawdopodobnie ponad 1,80 m i było coś imponującego w jego obecności, co sprawiało, że ludzie go zauważali, mimo że nie powiedział ani słowa. Szedł bezpośrednio w moją stronę, przemykając się przez tłum z celem. Przepraszam, powiedział, kiedy do mnie dotarł, jego głos ciepły i pełen szacunku. Jesteś Krystyną, prawda? Jestem Mateusz. Byłam zaskoczona jego bezpośredniością i szczerą życzliwością w jego tonie. Po godzinach fałszywych uśmiechów i protekcjonalnych uprzejmości, jego autentyczny sposób był jak powiew świeżego powietrza. Tak, jestem Krystyną. Nie sądzę, żebyśmy się wcześniej spotkali. Jesteś jednym ze współpracowników biznesowych mojej mamy? Mateusz uśmiechnął się i to był pierwszy prawdziwy uśmiech, jaki otrzymałam całego wieczoru. Niekoniecznie. Właściwie śledzę twojego bloga o rzecznictwie od kilku miesięcy. Twoje pisanie o dostępności i pełnym życiu pomimo wyzwań było niesamowicie inspirujące. Miałem nadzieję na szansę spotkania z tobą. Poczułam dreszcz prawdziwego zaskoczenia i przyjemności. W pokoju pełnym ludzi, którzy widzieli mnie jako nic więcej niż tragedię, tutaj był ktoś, kto znał mnie z mojej pracy, moich myśli, moich wkładów. Czytasz mojego bloga? Naprawdę? Każdy post, potwierdził. Twój artykuł o technologii adaptacyjnej w miejscu pracy faktycznie wpłynął na niektóre zmiany polityki w mojej firmie. Masz dar wyjaśniania złożonych zagadnień w sposób, który sprawia, że ludzie rozumieją nie tylko praktyczne potrzeby, ale godność ludzką zaangażowaną. Po raz pierwszy całego wieczoru poczułam się naprawdę zauważona. Ten nieznajomy poświęcił czas na czytanie mojej pracy, zrozumienie mojej perspektywy i docenianie moich spostrzeżeń. To był taki ostry kontrast do okrutnego odrzucenia, które znosiłam od tak zwanych odnoszących sukcesy przyjaciół mamy. Gdy rozmawialiśmy, zdałam sobie sprawę, że nasza rozmowa przyciąga uwagę. Ci sami ludzie, którzy mnie wyśmiewali chwilę wcześniej, teraz spoglądali z ciekawością. Było coś w pewnej obecności Mateusza i oczywistym szacunku dla mnie, co wydawało się zmienić dynamikę w pokoju. Krystyno, powiedział Mateusz, jego głos rozległ się wyraźnie w teraz cichszej sali balowej. Mam coś, o co chciałbym cię zapytać. Zanim mogłam odpowiedzieć, zrobił coś, co sprawiło, że każda osoba w tym pokoju zamilkła całkowicie. Mateusz uklęknął na jedno kolano tam przed wszystkimi, sięgając do kieszeni marynarki. Cała sala balowa zdawała się wstrzymać oddech, gdy wyciągnął małe welurowe pudełeczko.
Wiem, że to może wydawać się nagłe, powiedział. Jego głos silny i wyraźny, wystarczająco głośny, aby wszyscy usłyszeli. Ale obserwowałem cię dzisiejszego wieczoru i czytam twoją pracę od miesięcy. Widziałem, jak radzisz sobie z wyzwaniami z gracją, jak opowiadasz się za innymi, jak odmawiasz pozwolenia czemukolwiek pomniejszyć twojego ducha. Jesteś najbardziej niezwykłą kobietą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Siedziałam tam w całkowitym szoku. Moje serce biło tak mocno, że byłam pewna, że wszyscy mogli je usłyszeć. Ci sami ludzie, którzy nazywali mnie towarem uszkodzonym zaledwie kilka minut wcześniej, teraz gapili się w absolutnym zdumienia, jak ten odnoszący sukcesy, przystojny mężczyzna, klęczał przede mną. Mateusz otworzył pudełeczko, ujawniając oszałamiający diamentowy pierścionek, który złapał światło z żyrandoli i wydawał się iskrzyć jak gwiazdy. Krystyno, czy wyjdziesz za mnie? Cisza w pokoju była ogłuszająca. Mogłam poczuć każde oko na nas, wyczuć szok i niedowierzanie promieniujące od gości, którzy spędzili wieczór dyskutując, dlaczego nikt nigdy mnie nie zechce. Mój umysł wirował. To nie mogło być prawdziwe, prawda? Czy ten niesamowity mężczyzna naprawdę poprosił mnie o rękę przed wszystkimi tymi ludźmi, którzy myśleli, że jestem niekochana? Ja, zaczęłam, mój głos ledwo szeptem. Potem znalazłam swoją siłę, tę samą siłę, która nosiła mnie przez lata wyzdrowienia i odbudowy. Tak, powiedziałam, wystarczająco głośno, aby wszyscy usłyszeli. Tak, Mateuszu, wyjdę za ciebie. Pokój wybuchł. Niektórzy ludzie zaczęli klaskać, inni stali tam z otwartymi ustami i mogłam zobaczyć grupę, która mnie wyśmiewała, wyglądającą absolutnie oszołomioną. Mateusz wsunął pierścionek na mój palec. Pasował idealnie, a potem pocałował mnie tam przed wszystkimi. Gdy się rozstaliśmy, Mateusz wstał i zwrócił się do pokoju. Prawdopodobnie powinienem się odpowiednio przedstawić, powiedział z pewnym uśmiechem. Jestem Mateusz Kowalski, dyrektor generalny firmy Kowalski Technology Solutions. Mogliście o nas słyszeć. Jesteśmy na liście Fortune 500 od ostatnich 3 lat. Zmiana w pokoju była natychmiastowa i namacalna. Kilka osób, które były wobec mnie lekceważące całego wieczoru, nagle wyglądało bardzo zainteresowane zbliżeniem się. Ten sam biznesmen, który kwestionował, dlaczego ktokolwiek wziąłby na siebie odpowiedzialność bycia ze mną, teraz pchał się do przodu z chętnym uśmiechem, gotowy do networkowania z Mateuszem. Ale Mateusz nie skończył. Muszę powiedzieć, kontynuował. Jego głos nabierał nieco twardszej krawędzi. Słuchałem dzisiejszego wieczoru rozmów, które szczerze mnie obrzydły. Słyszałem, jak niektórzy z was odnosili się do tej niesamowitej kobiety jako ciężaru, jako towaru uszkodzonego, jako kogoś, kto nigdy nie mógłby wnieść wkładu do społeczeństwa. Powiem wam coś o kobiecie, której właśnie oświadczyłem się. Pokój był teraz martwo cichy i mogłam zobaczyć, że niektóre twarze zaczynają wyglądać niezręcznie.
Krystyna prowadzi analizę finansową dla jednej z najbardziej odnoszących sukcesy firm technologicznych w kraju. Jej spostrzeżenia kierowały decyzjami wartymi miliony złotych. Pisze treści rzecznicze, które wpłynęły na zmiany polityki w głównych korporacjach w całym kraju. Poświęca swój czas mentorując innych młodych ludzi z niepełnosprawnościami. Mówi biegle trzema językami i ma dyplom z biznesu z najwyższymi wyróżnieniami i poza tym wszystkim ma więcej gracji, siły i godności w swoim małym palcu niż większość ludzi ma w całych ich ciałach. Poczułam łzy spływające po mojej twarzy, ale to były łzy radości i zadośćuczynienia. W końcu ktoś mnie widział, naprawdę mnie widział i bronił mojej wartości przed ludźmi, którzy mnie odpisali. Mateusz kontynuował. Każdy mężczyzna miałby szczęście ją mieć i uważam się za najbardziej szczęśliwą osobę w tym pokoju dzisiejszego wieczoru. A co do was, którzy spędziliście ten wieczór robiąc okrutne żarty z czyjejś niepełnosprawności, mam nadzieję, że poświęcicie trochę czasu na zbadanie, co to mówi o waszym charakterze. Z tym zwrócił się z powrotem do mnie, jego wyraz całkowicie zmiękł. Czy jesteś gotowa stąd wyjść? Znam o wiele lepsze miejsce, gdzie możemy odpowiednio uczcić nasze zaręczyny. Kiwnęłam głową, przytłoczona emocjami i chętna opuścić za sobą ludzi, którzy sprawili mi tyle bólu. Gdy Mateusz zaczął pchać mój wózek inwalidzki w kierunku wyjścia, mama pojawiła się u naszego boku. Była po drugiej stronie pokoju podczas oświadczyn, zajmując się jakimś problemem cateringowym i wyglądała całkowicie oszołomiona tym, co przegapiła. Krystyno, co się dzieje? Kim jest ten mężczyzna? Czy ktoś właśnie oświadczył się mojej córce? Roześmiałam się przez łzy. Mamo, to jest Mateusz Kowalski. Czyta mojego bloga i właśnie mi się oświadczył przed wszystkimi. I powiedziałam tak. Mama patrzyła tam i z powrotem między nami, próbując przetworzyć ten nagły obrót wydarzeń. Mateusz Kowalski? Dlaczego to nazwisko brzmi znajomo? Jeden z gości, który próbował zwrócić uwagę Mateusza, zawołał: Zofio, on jest dyrektorem generalnym Kowalski Technology. Są ogromni w branży. Wygląd szoku na twarzy mamy był bezcenny. Potem wybuchła w największy uśmiech, jaki kiedykolwiek widziałam. No cóż, powiedziała, myślę, że mamy ślub do zaplanowania. Gdy opuszczaliśmy salę balową, mogłam usłyszeć brzęczenie rozmowy za nami. Ci sami ludzie, którzy spędzili wieczór litując się nade mną, teraz prawdopodobnie zastanawiali się, jak mogliby dostać zaproszenie na mój ślub. Ci, którzy nazywali mnie ciężarem, prawdopodobnie próbowali dowiedzieć się, jak uzyskać połączenia biznesowe z moim nowym narzeczonym. Ale już się o nich nie troszczyłam.
Po raz pierwszy w moim życiu znalazłam kogoś, kto widział mnie dokładnie taką, jaką byłam. Nie jako niepełnosprawność, nie jako ograniczenie, nie jako tragiczną postać do litowania się, ale jako całą, kompletną, wartościową osobę godną miłości i szacunku. 6 miesięcy później Mateusz i ja mieliśmy najpiękniejszy ślub, jaki można sobie wyobrazić. Odbyło się w tym samym hotelu, gdzie się poznaliśmy, ale tym razem sala balowa była wypełniona ludźmi, którym naprawdę na nas zależało, rodziną, prawdziwymi przyjaciółmi, kolegami, którzy cenili moją pracę i innymi rzecznikami ze społeczności osób niepełnosprawnych. Mama prowadziła mnie do ołtarza na moim wózku inwalidzkim, a kiedy Mateusz i ja wymieniliśmy śluby, nie było suchego oka w domu. Okrutni ludzie z mojej imprezy urodzinowej, niektórzy z nich próbowali dostać zaproszenia na ślub, nagle bardzo zainteresowani utrzymaniem relacji z nami. Grzecznie odmówiliśmy. Życie jest za krótkie, aby otaczać się ludźmi, którzy cenią cię tylko wtedy, gdy im to odpowiada. Mateusz i ja spodziewamy się teraz naszego pierwszego dziecka, poczętego przez pierwszą F, i nie moglibyśmy być bardziej podekscytowani. Założyliśmy razem fundację, która zapewnia stypendia dla studentów z niepełnosprawnościami i finansuje ulepszenia dostępności w szkołach i miejscach pracy. Mój blog rzeczniczy rozrósł się w pełną platformę z tysiącami obserwujących, a firma Mateusza stała się liderem w rozwijaniu technologii adaptacyjnej. Ale bardziej niż cokolwiek z tego, budzę się każdego dnia obok kogoś, kto kocha mnie całkowicie. Nie pomimo mojej niepełnosprawności, ale ze względu na to, kim jestem jako kompletna osoba. Mateusz widzi moją siłę, moją inteligencję, mój humor, moje marzenia i tak, mój wózek inwalidzki też. Ale to jest po prostu jedna część tego, kim jestem, a nie definiująca cecha. Patrząc wstecz na tę imprezę urodzinową, zdaję sobie sprawę, że to była najlepsza rzecz, jaka mogła mi się przytrafić. Gdyby ci ludzie nie byli tak okrutni, Mateusz mógłby nie poczuć się zmuszony do podejścia do mnie. Gdybym nie była w moim najniższym punkcie, mogłabym nie rozpoznać, jak nadzwyczajna była jego akceptacja i miłość. Czasami najgorsze momenty w naszym życiu tworzą przestrzeń dla najpiękniejszych. Do każdego, kto to ogląda, kto czuje się inny, kto czuje się mniej, komu powiedziano, że nie jest wystarczająco dobry, proszę wiedzcie, że zasługujecie na miłość, szacunek i wszystkie dobre rzeczy, które życie ma do zaoferowania. Nie pozwólcie wyobraźni innych ludzi dyktować, co jest możliwe dla waszego życia. Właściwi ludzie zobaczą waszą wartość, a kiedy to zrobią, wszystko się zmienia. Mateusz nauczył mnie, że prawdziwa miłość nie widzi przeszkód. Widzi możliwości kochania głębiej i bardziej kompletnie. Będziemy świętować naszą pierwszą rocznicę w przyszłym miesiącu. I nigdy nie byłam szczęśliwsza ani bardziej wdzięczna.
Jeśli znaleźliście nadzieję w mojej historii, polubcie to wideo i udostępnijcie je komuś, kto musi usłyszeć tę wiadomość. Subskrybujcie kanał Szept Cieni, aby uzyskać więcej rzeczywistych historii, które przywrócą waszą wiarę w ludzkość. I powiedzcie mi w komentarzach, co sprawia, że jesteście silniejsi niż myśleliście, że to możliwe. Czytam każdy komentarz i wasze historie inspirują mnie każdego dnia. Pamiętajcie, zasługujecie na miłość dokładnie takimi, jakimi jesteście. Nie pozwólcie nikomu przekonać was inaczej.